Witajcie, Zenon wieczorową porą i to dosłownie w niedzielę, a jako że niedziela, to coś do solniczki i dzisiaj mam od Tunze Osmolator 3 Water Level Controller, czyli autodolewkę. Jakieś nowe pudełeczko? Czy to nowe urządzenie? To jest nowość. Więc zobaczymy sobie, co tam na pudełku. No jak to działa? Widzę 5 lat gwarancji. Fiu, fiu. I przepraszam za moje studio. Studio jest w budowie. Tu nawet parapetów nie ma, ale damy radę. Zapraszam na stół, zrobimy sobie odpakowywanko. Produkty z filmu dostępne w Trzmielu, linki w opisie filmu. No i co my mamy na opakowaniu? Osmolator 3, Water Level Controller, Made in Germany, Aqua Eco Engineering, to takie widzę u nich teraz modny tekst. 5 lat gwarancji, Tunze. Tu coś po niemiecku to Medical Technology? Co? Widzę tu ten fajny kabel, widzę jakąś pompę, to jest chyba czujnik. Z tej strony niebieskie, z tej strony zielone, nie wiem, o co chodzi. Tutaj widzę jakieś piktogramy, uwaga. Tak, tak, to jest idealne dla żółwi morskich. Już idzie dostać szału z tą ekologią, naprawdę, serio. Tutaj optyczny sensor widzę. I ten kabel, tak jest. I że niby co? Bardzo ciche. Wysokość podnoszenia max 3 metry. A tu max 6,2 metra. Nie wiem, o co chodzi. Nie wiem, nie wiem. Nie ma polskiego. To się nie dowiemy. Tak jest, kontrola wody, plug and play. No dobra, zobaczmy. Nie będę się, wiecie, pocił, żeby to rozszyfrować. Po prostu to sobie zobaczymy. Jest instrukcja, będziemy zaraz czytać. Jest Made in Bavaria with Passion by Tunze. Po prostu umieram ze śmiechu. Nie, no, śmieszą mnie takie, wiecie, tego typu propagandowe obrazki, nie? No ale no, każda firma robi co może. Okej, certyfikat, nie, że to oni są po prostu dumni, nie?
Z ciebie, użytkowniku, że to sobie kupiłeś. Jest oczywiście, jak zawsze, caution, że bez rozrusznikiem tu nie podchodź. Jest tutaj uchwyt na szybę. Już go kiedyś gdzieś widziałem. Wejdzie Wam na szybę nawet 2 cm, także spoko. Bardzo fajnego, czyli bardzo fajny kolor wężyka. Niebieski. Spoko. Twardy, jak do CO2. Oni to tak pakują, że ja nigdy nie umiem tego, wiecie, spakować z powrotem. Zasilacz. Bardzo ładny, Tunze. Aż jestem ciekaw, czy jest made in Germany, czy jest made in China. Ale to jest tak małe. Ale ja sobie to sprawdzę. Ale widzę, fajny jest tutaj Transformers. Nie będziemy odklejać, bo to jest błyszczące. A ja idę pod światło sobie poczytać. No bo oni się chwalą, że to jest 100% niemiecki produkt, bez żadnych innych dodatków, więc ja podchodzę do światła na te małe literki. No, chińskie nie jest. <laughs> Ale wiecie, jakie jest? Wietnamskie. No i gdzie to 100% niemieckiej technologii? Chyba w urządzeniu. Ale ja powiem, że w Europie wpadło na Tunze, ale ja się tak zawsze czepiam. Ale w Europie po prostu nikt nie produkuje zasilaczy, nie? To jest kosmiczna technologia. Nikt nie jest w stanie zrobić zasilacza. Ja rozumiem, że w Wietnamie, w Chinach on jest 10 razy tańszy, ale jak będziemy tam wszystko produkować, to niedługo w ogóle wiecie, czym to grozi, nie? No właśnie. Że będzie wszystko chińskie, po prostu. Wszystko, co jest w Europie, padnie. To jest na magnes. Matko święta. Patrzcie na to, tu jest zaślepka. I to jest, ale jaki fajny czujnik, kurde, jaka elektronika, tu jakaś dioda. To jest taka zaślepka, nie, do czujnika, który jest na magnes. Okrutnie, okrutnie, powiem Wam, mocny. Śliczna pompa, bardzo mi się podoba. Magnes jest przemocny, ja nie wiem, jak ja to spakuję potem wszystko. Magnes jest... Zobaczcie, no, kto wymyśla takie kartony, nie? Ja potem 10 minut się męczę, żeby to złożyć. Ładny magnes i magnes made in Germany. Chociaż ja ostatnio robiłem sobie na Majstra Zenona, jakbyście weszli na moim kanale, tam była taki halogen LEDowy, nad garaż sobie zainstalowałem i na pudełku było napisane Made in Germany, a jak oczywiście to wyciągnąłem, to tam w środku pisało już Made in China. No ale dobra, nie będziemy się kłócić, tylko to teraz jest taki, wiecie, temat na topie, nie? Że się odchodzi. W ogóle co ja tu politykę wcinam? Nieważne, to pozostawiam Wam, ja tylko pokazuję. Magnes pisze Made in Germany, to Made in Germany. No i już.
To jest oddzielnie, to jest z Wietnamu, to jest niemieckie, dobra, ale pompa jest kosmos. I w sumie tu cała reszta też jest, widzę, kosmos. Jakość wykonania naprawdę jest turbo, bo o ile ten czujnik wygląda kozacko, bardzo spoko, jakiś taki kurczę też po nowemu wymyślony, nie? Tu jest optyczny, tu jakaś dioda, tu kurde i tu, aha, tu ślimaczek sobie będzie chodził, ale jak będzie chodził z jednej strony, to nie będzie chodził z drugiej. To też nie jest głupie, bo wiecie, ślimak jak wejdzie, to zasłoni, a tu nie ma, musiałyby przyjść dwa ślimaki. No ale znając czyjegoś pecha, tak może być. Patrzcie na te kable, nie? Jak one są fajnie zrobione. Naprawdę, nie, te kabelki to ja im zazdraszczam. Że nikt inny tak nie umie robić porządnych do wody. Super. Nie, te kable to jest hit. Jak to podłączyć? Nie mam pojęcia. Dobra, to jest pompa. To już wiemy, trzypinowa. Więc tutaj fik, to nakręcamy i jest git, nie? Super. Pompa malutka. Aha. To jest, słuchajcie, jak do RO. Widzicie? Tu sobie króciec nakręcamy i to jest... No właśnie, ten wężyk wygląda jak od RO. Fik. Fajna ta pompka. Serio. Na Torxa, ale aż mnie korci. Czy tam jest stalowy, czy tam z kwasówki, czy tam jest trzpień ceramiczny. A ja to sprawdzę. To, że tu są torksy, to mnie to w ogóle nie zatrzyma, nie? Zenek wam sprawdzi, ale już dobra. Jak to działa? Zgaduję bez instrukcji, no bo to jest, wiecie, prosta konstrukcja. Czujnik poziomu cieczy, nie? I on jest pewnie tutaj jakiś awaryjny, coś tam, dlatego jest tyle tych. Zobaczymy sobie w instrukcji. Tu mamy zasilanie do El Prondo. Ja zgaduję. Tu się podpina kabelek, wężyk. No i teraz jak to powiesz za mało, to to pompuje i tyle, nie? Ale powiem wam, bardzo fajnie to wygląda. Naprawdę bardzo porządnie. Tu się popisali. Przelecimy szybciutko po obrazkach, bo oni robią nawet nie to, że obrazki, oni robią zdjęcia. No dokładnie, do szyby 22 mm, dobrze. To wiemy, co to jest.
35 cent. Ja nie rozumiem, że jak będzie miała woda 37 stopni, to nie będzie działać? Roztopi się to wszystko? To jakiś Achtung nie dla dzieci, nie do zabawy. 55, a tu już jest 50 stopni. Nie wkładać paluchów. Wszystko w pomieszczeniu. Wiecie, te instrukcje są naprawdę jak dla niepełnosprawnych umysłowo. Ale spoko, no, jak ktoś nie wie, pierwszy raz bierze do ręki, no to warto, żeby przeczytał. Ja też Wam się tak staram wytłumaczyć to bardzo prosto. No tutaj parametry techniczne. Pompka ma 0,7 W. O, a nie, to sensor ma 0,7 W. Mamy pompę. Pompa ma 160 litrów na godzinę, 3 metry podnoszenia. To jest spoko rozwiązanie na małej średnicy węży, ona wtedy wyżej podniesie, nie? No, maksymalnie na buście 6,2 metra. Spoko. I ktoś pisze, ile to pompa wciąga prądu? Nie. No bo sensor ma 0,7 W. A ile ma pompa? A może pompa ma 200 W? Nie podali. A nie, chyba że lecimy dalej. Nie, nie podali. <laughs> To są kurwa, oni są udani, nie? O-ring pod tym i te śrubki. Dobra, spoko. To są wszystko kody. Jakby się komuś coś zepsuło, to Tunze jest fajne, można sobie dokupić po kodzie produktu. No, wiaderko, spoko, jak założyć, ok. Podoba mi się ten zestaw. To, że tak narzekam na nich, to im się po prostu tak zerwało dzisiaj, bo jakiś jestem lewą nogą wstałem, ale jakość wykonania naprawdę jest turbo spoko, nie? Tutaj nawet nic, jak miał coś zmieniać, to nic bym nie zmieniał. To nie musi być w sampie, to może być w akwarium, czyli jak macie akwarium z panelem, to się nada, do sampa się nada, do słodkiego się nada. Także ma to swoje plusy. Oczywiście są zwolennicy pływakowych czujników, nie? Zawsze jest pływakowy i potem rezerwowy i te mechaniczne takie wydają się bezpieczniejsze. Ja też je bardziej lubię. Tutaj jednak musicie mieć zaufanie do elektroniki. Szukam, czy czegoś się tu dowiem jeszcze, ale już tu chyba nic nie ma. A jeszcze coś jest. A, jak się dostać? No i spoko.
Można sobie do call center, do supportu zadzwonić. Dobra. Idę po Torxa, oglądamy tą pompkę i budujemy jakiś zestaw testowy, nie? Mini laboratorium. <laughs> Powiem wam, wypadł mi ten bit do takiego największego kartonu, spadł na sam dół, a w tym kartonie było wszystko. Ja 10 minut tego wygrzebywałem. To oczywiście powinniśmy zrobić delikatnie, dlatego zobaczcie, sprzęgiełko na minimum, żeby tu nic nie popsuć. Czy dobry wziąłem bit? Nie. <laughs> Idę po drugi. Kolejne 10 minut szukania kluczy, bo jednak nie miałem takiego małego bitu. I powiem wam, zastanowiłem się nad swoim zachowaniem przez ten czas, że to wcale nie jest głupi pomysł. Wszyscy są dumni z czegoś, co produkują. Amerykanie wszędzie dają swoje flagi. Niemcy też są bardzo dumni, że produkują i też sami kupują niemieckie rzeczy, bo są z nich dumni. Jedynym narodem, który nie jest dumny z tego, co produkuje, to jesteśmy my. No, tak, czy nie wszyscy, ale jak widzę po komentarzach, to Matko Boska. Jak niemieckie, to lepsze. Dobrze, czy to jest taki bit? Bit to już nie jest bit, tylko to są kurde calowe, bo to jeszcze z paintballa, pamiątka do markera, klucze, ale coś widzę, podpasuje. Jak to jest zakręcone. Dźwignię trzeba zrobić. Dobrze pamiętam, w którą stronę się odkręca. I cały czas kontroluję, czy jest w kadrze, bo tak on jest bardzo na środku. Idealnie na środku stołu obiektyw. Jak tu uciekam, to możecie coś nie widzieć. Jakby co, to piszcie w komentarzach, że nie widać, to się poprawię. Żarcik. To już będzie post factum. Zastanawiałem się jeszcze tam w tym garażu, jak już miałem chwilę nad pomyśleniem nad swoim zachowaniem, to zastanawiałem się, jakie to są zabezpieczenia, bo wiecie, nie wywnioskowałem z tej instrukcji, czy tu jakieś są. Bo na przykład nasza Samudra ma ten taki czujnik, on jest trzyzakresowy. Alarmy się pokazują, jak jest za wysoko lub za nisko. Tutaj mi ciężko powiedzieć, bo oczywiście nie czytałem instrukcji, bo nic mi się nie rzuciło w oczy. Jeszcze zaraz sobie zobaczymy ten. Jest i o-ring. O-ring już wyszedł. Trzpień stalowy. Leciutkie to jest. Bardzo ciekawa konstrukcja. To faktycznie wygląda jak mini pompa obiegowa. Nawet jest taki sam wirnik. No ciekawe rozwiązanie. I co to było tu, nie? Dokładnie.
To było tak, nie? To jest jakiś jeszcze gwint wewnętrzny w ogóle. Ciekawe do czego. Macie pomysł? A, bo przecież to jest Tunze, oni robią różne rzeczy i może... Nie, to nie było tak. Kurde, wiecie, że już nie pamiętam jak było. Muszę sobie film przewinąć. Czy to było tym na zewnątrz? Nie, no na bank było tak. Dobra. Tak nawet lepiej siedzi. No tytan to nie jest, bo ostatnio widziałem śrubki tytanowe, to one są takie szare. Może z kwasówki. No nie, no oni tam dbają o takie rzeczy, żeby wam się to nie rozpuszczało. Poza tym to będzie w wodzie RO. To nie jest taka żrąca jak morskie, Zenek. Chociaż też słyszałem jakąś opinię, że RO potrafi swoje zrobić z takim trzpieniem. Co myślicie? Napiszcie w komentarzach, czy woda RO powoduje korodowanie trzpieni. Ty patrzcie, jaki ze mnie gamoń. <laughs> Dobra, zrobię to poza kadrem. Zobaczymy sobie ten czujnik. No tu jest jakiś taki, może to jest jakiś alarm? Bo to na pewno jest optyczny. Fajnie to wygląda. Ty normalnie jakiś taki farfocel. Dobra, ja buduję laboratorium, poza kadrem wymienię ten o-ring. Tak, jestem udany. A moje laboratorium zbudowane, powiem wam, magnes okrutnie mocny. To nawet nie drgnie, prawie rozwaliło mi akwarium. To będzie nasze akwarium, czy to z panelem, czy nasz sump. A tu mamy zbiornik na wodę do autodolewki, czy to RO do morskiego, czy słodka dolewka do słodkiego akwarium. I zrobimy sobie dwa testy. No pierwszy, czy to w ogóle działa. I jak się skończy woda, to ja zostawię to na parę minut, zobaczymy, czy tu jest jakiś alarm, czy to zacznie wyć, pikać, czy przestanie pracować, czy po prostu będzie dolewać, aż się spali, czy ma zabezpieczenie. To jedno sprawdzimy. I zobaczymy, czy ma zabezpieczenie przed przelaniem. Zobaczymy, czy będzie coś tu pikać. Nie wiem, sprawdzimy, ale muszę jeszcze prądo przynieść. Więc powinno się chyba załączyć urządzenie od razu. Sprawdzamy. Jest tu prąd. Dioda się pali na zielono. Możliwe, że się nie załącza od razu, bo ma jakieś zabezpieczenie przed falowaniem. Też tak może być. Lub Zenek podpiął źle jakieś przewodziki. No zobaczymy. Tutaj mamy wylewkę.
Ja zobaczę, czy to jest... Aha, no nie ma co dolewać, bo obydwa czujniki są pod wodą. Czyli w ogóle czujnik jest pod wodą. Oj, Zenek, Zenek. Dobra, więc ja to podniosę do góry. Tylko żeby to podnieść do góry. Miga. Ty, słuchajcie. Tam coś cały czas miga. Ja wam pokażę. Czyli działa. Widzicie? Miga dioda. A, to takie buty. Dobra. Oglądamy. Poleciało do góry, więc na pewno wody nie ma. Widzicie, jak miga? Górny miga. Coraz mocniej. Coraz jaśniej. Czyli to ma swoje chyba światełko. Fiu, fiu. Ciekawe, czy ma zabezpieczenie przed po prostu falowaniem wody i dlatego się nie włącza. No ciekawe. 3 minuty już to trwa. O! Działa, patrzcie. O co to było? Patrzcie, dolewa. Czyli to było zabezpieczenie przed falowaniem. Ty, to mądre jest. Jaka cichutka jest ta pompa. Czyli mamy pierwsze zabezpieczenie, że nie dolewa cały czas, tylko po jakimś czasie. Zobaczymy, czy zadziała, jak się zamoczy. Działa i tu kolory są. Teraz jest czerwony, czyli jest alarm. Widzicie? Co tu się dzieje? To ma diody. Więc jak jest przelane, bo ja to włożyłem za mocno. Czyli trzeba chyba zresetować, to nie będzie działać. I widzicie w akwarium, że jest coś nie siemasz. E? Nie takie to głupie. Znaczy ja zgaduję, ale tak mi się wydaje, że teraz te urządzenia powinny tak mieć. Jak wyłączymy zasilanie, czyli zresetujemy urządzenie, już nie powinno być czerwonej diody. Widzicie? Nie ma. Czyli spoko, ma zabezpieczenie przed przelaniem. Jak poziom wody się podniesie, to się włącza zabezpieczenie. No dobra, to zobaczymy, czy ma drugie zabezpieczenie, co będzie, jak się wypompuje woda. To przyspieszymy czas, bo trochę to potrwa chyba. Leć. Pierwszy taki próbny sik. Drugi też, nie? I dopiero zobaczcie, za trzecim razem. Czyli fajnie, że on tak dolewa delikatnie i dopiero jak nie widzi reakcji, dolewa na maksa. No to spoko, to już mi się podoba. To mi się podoba i bardzo fajnie się to dolewa. Szybko. Taka pompka robi robotę, nie?
Ciekawe, czy wody tej starczy do dolania. Czy się po prostu sama wyłączy. Patrzcie, od razu jest alarm. Po 3 sekundach nie pracuje na sucho. I zaś trzeba zresetować. Nie no, ja jestem zachwycony. Spoko. Jest wszystko to, co bym chciał. A tak, Zenek, narzekałeś. Dobra, to my zrobimy może taki test, żeby to się jednak dolało i samo wyłączyło. Tylko ciężko mi tu wycyrklować. Dobra. Przyniosę wodę i zresetujemy, nie? Jest ok. Mamy wodę. Tylko widzicie, tutaj nie chciałem tych kabli rozplątywać. Powinno chyba styknąć. Resecik. Przestało migać na czerwono? Przestało. Zobaczę, czy jest równo. Jest równiusieńko. O, jest równiusieńko. To zaś będzie potrzeba to przewinąć. Tylko może w kadrze, żeby to było. No właśnie. No, dwa takie krótkie. I teraz na gruba się lecimy, nie? O! I zrobiła się dioda na zielono, czyli mamy sygnalizację. Zielona dioda, poziom OK, czerwony za wysoko lub alarm i biały kontrolny, jak obniży się. Czyli jak się woda obniży, powinna nam się dioda zmienić kolor na biały. A Zenek rozpracował bez instrukcji, bez szacha. O, i już. Zmieniła kolor na niebieski. Tak to działa. Jak będzie się dolewać. No i zielony. Pięknie. Czyli biała kontrolna, zielona OK, czerwona awaria, blue dolewa. To czemu ja tego nie znalazłem w instrukcji? To powinno być gdzieś na pudełku. Elegancko. Wszystko ta dolewka ma, jak trzeba, jeszcze kozacko wygląda, z kozackich, ładnych materiałów. No i zasilacz z Wietnamu. Picobello. A wy co myślicie? Sekcja komentarzy wasza. Cześć!